Siemaneczko, z tej strony Saper, naczelny złomiarz tego osiedla. Witam was w moim kąciku zainteresowań. Kurde. Podano do stołu. Kurde. Jest to laptop podesłany mi kilka miesięcy temu przez widza o niku Masiorowski MJ. Była to paczka niespodzianka, ale dostałem wtedy też maila, którego fragment odczytam. Siemanko, po prawie 20 latach pracy w IT czas zrobić porządki w swoim magazynie IT. Z racji tego, że zajmujesz się wskrzeszaniem wszelkiej maści sprzętu i nie ukrywam, często dla wyczyszczenia głowy lubię sobie odpalić twoje filmy for fun, postanowiłem nie wystawiać pod przysłowiową wiatę, ale wysłać komuś, kto zrobi z tego coś pożytecznego. Niestety nie dysponuję aż tak dużą ilością wolnego czasu, aby zająć się tym sprzętem lub zrobić z nim coś pożytecznego. To jest jedna z kilku paczek, które trafią do ciebie, Saper, bo sprzętu mam od przysłowiowej pyty. Paczka zawierała oczywiście kilka innych rzeczy i mail o nich wspominał, ale tym zajmować się będziemy przy okazji tychże właśnie rzeczy, a dzisiejszy laptop to Toshiba, parametry niespodzianka, działa sprawna, zainstalowany Windows 7. Tak więc dziękuję Ci, Masiorowski MJ, serdecznie za paczuchę. Jak zwykle przepraszam, że tak długo trwało, zanim cokolwiek z niej wyciągnąłem na film. Toshiba po odcinku będzie do wzięcia i jak zwykle wybiorę kogoś z komentarzy. Jeśli spojrzeć na obudowę laptopa, to widać, że próbowano zrobić coś z jego wyglądem, żeby było nowocześnie. Szczególnie widać to po skosie na froncie i dopasowanej do tego skosu klapie. Nie uniknięto jednak stosowania ordynarnego czarnego plastiku w połączeniu z nudnym srebrnym wokół klawiatury. Znacznie lepiej urządzenie prezentowałoby się, gdyby użyto takiego szarego, jak na zewnętrznej powierzchni klapy, w zastępstwie czerni. Mimo to urządzenie całkiem mi się podoba. Sprawia wrażenie solidnego, pomimo że po latach już nieco trzeszczy i klekocze. Ktoś ten sprzęt ewidentnie szanował, dlatego dotrwał do dzisiaj w całkiem dobrym stanie. Głośniki, klawiaturę, podświetlany włącznik i klawisze multimedialne ułożono jak od linijki, panuje tu ogólnie porządek, okolice touchpada świecą natomiast pustkami. Znajdziemy tutaj tylko kontrolki i otwory zaczepów klapy. Niektóre porty i złącza osadzono w wystających ponad resztę obudowy wyspach. Widać tu ślady, czytaj zaślepki po podczerwieni czy LPT. Mamy dostęp do łącznie 4 portów USB, miniaturowego FireWire, wyjść VGA i S-Video, złącz audio z potencjometrem głośności, odczytamy kartę SD i uruchomimy pcimcie. Wi-Fi i Bluetooth mają wspólny suwakowy włącznik, jest modem i złącze LAN oraz oczywiście stacja DVD, a także dziura do przypięcia komputera do kaloryfera.
Komputer wychodził w różnych smakach, celeronowo-XP-kowym, czy jak w tym przypadku z CoreDuo i Vistą Home Basic. Na obudowie znajdziemy znaczek Centrino Duo. Z tego co rozumiem, to nazwą Centrino Intel ochrzcił zbiór rozwiązań dla komputerów przenośnych, czyli odpowiednie połączenia chipsetu, procka i grafiki. Centrino Duo było trzecią generacją Centrino, nazwaną Napa. A więc procek to dwurdzeniowy 32-bitowy T2250, RAMu było pierwotnie 1 GB DDR2, obecnie są 3 GB. Chipset to 945GM z wbudowaną grafiką. Matryca ma rozdzielczość 1280 na 800 oraz wielkość 15,4 cala, a obsługiwana jest przez grafikę Intel GMA 950 z maksymalnie 256 MB pamięci graficznej. Specyfikacja szału nie robi i szczerze mówiąc jest to specka dobra do komfortowego korzystania z XPK, ale ja zainstalowałem tutaj Vistę, tyle że na okres testowy nie w wersji Basic, jak sugeruje naklejka licencyjna, a w wersji Premium. A dlaczego? To zaraz wytłumaczę. BIOS to BIOS, niczego nie urywa, dlatego puszczam po prostu przejście przez wszystkie pozycje w przyspieszeniu. Myślę, że muszę zaznaczyć, że zainstalowana tutaj przeze mnie Vista to wersja aktualizowana, pochodząca z samego końca życia tego systemu, czyli około 2017 roku. Prawdopodobnie dlatego przez 3 dni zabawy tym systemem, żonglowania sterownikami i kombinowania z ustawieniami nie uświadczyłem żadnego blue screena, system przez większość czasu działał stabilnie i całkiem responsywnie. W wersji z 2007 roku też może się przyjrzymy, ale nie dzisiaj. Instalator systemu jest identyczny jak w siódemce, widzieliśmy to wiele razy, więc pomińmy. Po zakończeniu pracy instalatora system wykona sprawdzanie wydajności systemu, można to jednak pominąć, wciskając Alt i F4. Gdzieś w internecie znalazłem, że można zmodyfikować wyniki tej klasyfikacji, co ma pozwalać uruchamiać programy, które decyzję o uruchomieniu się lub nie podejmują na bazie wyników klasyfikacji. Z Vistą nie miałem wcześniej praktycznie w ogóle do czynienia. Pierwsze więc co pomyślałem po instalacji to kurde, ale ten system jest ładny. Kolorowy, szklano-przezroczysty interfejs z pewnością zarzynał część ówczesnych komputerów, ale ta kolorystyka łącząca czerń, kolor zielony, niebieski i gdzieniegdzie żółty w podstawowej kompozycji jest odświeżająca, porównując do XPK, a nawet do dzisiejszych systemów. Styl, w jakim projektuje się dzisiaj systemy, jest płaski, co również mi się podoba, bo wygląda schludnie i profesjonalnie. Vista idzie inną drogą Ikonki imitują 3D, pasek zadań zdaje się być wypukły i tak dalej. Poza tym jest dużo wspomnianych kolorów, boczne lub górne paski okien zyskały grafikę, gdzieniegdzie animacje. Całość może wydawać się przaśna, ale jak wspomniałem, jest to coś innego niż dzisiejsze style wizualne popularnych systemów, które zdążyły się opatrzeć, dlatego Vista robi na mnie pozytywne wrażenie. Kolejną z przyciągających uwagę funkcjonalności są gadżety, których w sieci można znaleźć nieograniczone ilości, chociaż z tego co zauważyłem, oferują one głównie wykresy związane z pracą podzespołów komputera, zegarki lub czytniki RSS. Czasem trafi się jakaś gierka typu Tetris, ale niczego naprawdę ambitnego i robiącego wrażenie nie znalazłem. Menu Start ma już wyszukiwarkę, co przyspiesza uruchamianie programów czy ustawień. Dostępna pod prawą laskiem funkcja Personalizuj jest listą ustawień, spośród których część wygląda jeszcze jak z XPK, a część stanowi podwalinę pod to, co znalazło się w siódemce. No i jest ta funkcja animowanego przełączania okien. W systemie znalazła się funkcja pokazy. Są to filmiki w prostych słowach tłumaczące zasady działania komputera, takie jak z czego składa się komputer, czy jak używać myszy. To zabawne, bo żeby dostać się do tej jakże użytecznej informacji, trzeba, użyć myszy.
Jak posługiwać się menu Start, pulpitem, paskiem narzędzi oraz paskiem bocznym. Teraz już wiesz, jak posługiwać się menu Start, pulpitem, paskiem narzędzi oraz paskiem bocznym. Teraz już.
Vista chyba jako pierwszy system
Bla, bla, bla. Było jeszcze coś takiego jak Windows XP Media Center Edition.
Microsoftu oferuje rozbudowany odtwarzacz plików wideo oraz muzycznych, współpracujący również z tunerami telewizyjnymi i umożliwiający oglądanie telewizji z internetu, który nazywa się Media Center. Nie wiem, czy coś takiego nie wyszło jeszcze z XP-kiem. Jego projekt, wrażenia z użytkowania oraz udźwiękowienie są całkiem przyjemne i myślę, że mogłyby sprawdzić się nawet dzisiaj. Planując ten film, miałem wrażenie, że nie uda mi się zbyt wiele ciekawego o Viście powiedzieć. Do czasu, aż przeczytałem o mało znanej funkcji, która nazywała się Sideshow. Jest to również funkcja, dla której obecności musiałem zmienić wersję Visty z Basic na Premium, ponieważ Basic nie jest w nią zaopatrzony. Pewnie niektórzy z Was pamiętają, dawno temu jeszcze przed zakupem terminala S400 Futro zastanawiałem się nad zakupem laptopa z wbudowanym w klapę dodatkowym ekranikiem. Jak się okazuje, ekranik ten współpracował właśnie z funkcją Sideshow wprowadzoną w Viście. A działało to w ten sposób, że niezależnie czy komputer był włączony, czy znajdował się w stanie hibernacji, aktywne mogły być specjalnie do tej funkcji dostosowane gadżety, potrafiące wyświetlać informacje Na tym właśnie zewnętrznym ekraniku. Można było w ten sposób uzyskać informacje o mailach, sterować Media Center oraz Windows Media Playerem i znalazłoby się jeszcze parę rzeczy, którymi można było sobie posterować. Microsoft wypuścił również linię urządzeń, które służyły tylko i wyłącznie do tego celu. Przypominały one małe tablety, czy może bardziej MP4 i oprócz współpracy z funkcją sideshow nie oferowały żadnych innych funkcji. Dzisiaj patrząc na te urządzenia można postukać się po głowie, ale wtedy mogło to mieć jakiś sens. Ok, teraz z tego co widzę, urządzenie typu sideshow mogło mieć również postać pilota. Tutaj podejrzewam, było ono wyposażone w Bluetooth do obsługi funkcji sideshow oraz w podczerwień, żeby działać tu jak pilot do programu Media Center. Nie zapomniano również o linii mobilnych systemów, wtedy Windows Mobile, dla których zaprojektowano specjalną aplikację do współpracy z funkcją sideshow. Pierwszą dla mnie trudnością było w ogóle znalezienie tej aplikacji i po 10 godzinach przeszukiwania internetu znalazłem wyłącznie dwa miejsca, z których można ją jeszcze pobrać. Jeden link znajduje się na forum XDA, a drugi na niemieckim chipie. Aplikacja dla Windows Mobile oczekuje połączenia Bluetooth, nie zadziała więc przez Wi-Fi ani USB. System Vista zaopatrzony musi być w specjalny sterownik, który udało mi się pobrać z jakiegoś tam archiwum Microsoftu. A więc po połączeniu urządzenia z komputerem przez Bluetooth, a próbowałem tego z Mio P550, HTC Wizard oraz HTC HD2, co można uczynić poprzez Centrum Obsługi Urządzeń z systemem Windows, czyli program będący zamiennikiem ActiveSync, lub można również spróbować przyłączyć urządzenie do sieci osobistej Bluetooth. Należy upewnić się, że urządzenie ma włączoną usługę sideshow. W tym momencie teoretycznie powinno dać się z pozycji panelu sterowania, przechodząc do funkcji sideshow właśnie, ustawić, jakie informacje powinny być wyświetlane na mobilnym urządzeniu. Jednakże pomimo utrzymywania połączenia Bluetooth z urządzeniami w ramach sieci osobistej, pomimo uruchomionej aplikacji oraz pomimo wstępnego wykrycia urządzeń, za cholerę nie chce to działać. Spędziłem przy próbach uruchomienia tego kolejne kilka godzin i nic z tego. Irytuje mnie, że jedna z najbardziej wyróżniających Vistę funkcji i chyba dzisiaj najciekawszych do opowiedzenia działa tak słabo. Trudno jest przebić się przez te wszystkie ustawienia. Jest tych ustawień pierdyliard w najróżniejszych miejscach. Nasrane to tu, to tam i nie wiadomo, o cholerę tutaj w ogóle chodzi i od czego w ogóle zacząć. Nie zostajemy jednak z niczym. W sieci znalazłem emulator urządzenia typu sideshow, dzięki któremu można zobaczyć, jak powinno to wszystko wyglądać na ekraniku znajdującym się na klapie laptopa, zewnętrznym urządzeniu sideshow lub urządzeniu z Windows Mobile zaopatrzonym w odpowiednią aplikację. No i tak to mniej więcej powinno wyglądać.
Poza tym na komputerze da się przeglądać internet, chociaż trzeba użyć starych wersji przeglądarek. YouTube to już masochizm nawet w 480p, więc odpada. O kurde, tutaj pokazują panel kontrolny takiego urządzenia. Podlinkuję wam to w opisie i muszę sam to sobie obejrzeć, bo przyznaję, dopiero to znalazłem. Działa znaczna część programów, które daje się uruchomić zarówno na XP-ku, jak i 7. Na przykład bardzo dobrze działa tutaj gra Party Hard oraz nieśmiertelny, działający na wszystkim Postal 2. Na koniec zajrzyjmy jeszcze do wnętrza. No siemaneczko, witam kolejnego dnia. Dzisiaj za dużo nie popitolę, bo złapało mnie coś w rodzaju przeziębienia. Natomiast do wnętrza tej Toshiby tak czy tak trzeba zajrzeć, bo jest parę rzeczy do zrobienia. Przede wszystkim wymiana baterii, bo nie trzymają się ustawienia BIOSu. Wczoraj zaczął mi pierdzieć głośnik.
Głośniki trochę pierdzą. Trochę nawet bardzo.
No i fajnie byłoby wymienić pastę na procu. Może jeszcze dokręcić nieco zawias, bo lata klapa, klapa lata. No wiecie, o co chodzi. Nie ma tutaj absolutnie nic do robienia. Zawiasy nie są tutaj przykręcane. Dobrze jest, nawet zatrzaski się nie popsuły. No jeśli chodzi o głośniczek, to już lepiej nie będzie, po prostu membrana poszła. No i tak by się to prezentowało w środku. Jest tutaj sporo kurzu. Bateria BIOS to niestety ta wlutowana cholera. Nie mam takiej, ale spróbuję tutaj umieścić coś takiego na kabelku. Fajnie jest tutaj to zapięcie rozwiązane, bo wystarczy odkręcić dwie śrubki wyłącznie. O, coś takiego. Ło, jaki kocyk, zobaczcie. Patrzcie, jaki kot. To już właściwie nie kot, tylko jakiś kurde bubr. Ło matko, tej pasty tutaj w ogóle nie było. Ten biały przewód jest od lewego uszkodzonego głośnika, ponieważ nie mam takiego głośnika, a nie chcę tutaj drutować jakiegoś innego oraz uważam, że lepiej, aby był wyłączony, niż miałby pierdzieć, no to go zwyczajnie nie podłączę. Jak się kolejnemu właścicielowi trafi kiedyś taki głośniczek, to sobie wymieni. Chociaż wątpię, bo znaleźć graty do tych starych laptopów to też czasem nie tak łatwo. Akurat komuś musi się ze śmietnika wysypać na Allegro, żeby takie coś trafić. Taka prawda.
No. Nie dość, że ze śmietnika, to jeszcze miliony monet za to chcą czasem.
No dobra, z grubsza ogarnięte i poczyszczone. Tak swoją drogą w trakcie filmu pewnie będzie to jeszcze widać, ale laptop pobiera maksymalnie do 45 W. Przy napięciu 15 V powinno być, z maksymalną wydajnością 5 A. Początkowo się nieco pomyliłem i dałem tutaj 19 V, nic mu się nie stało. Tyle, skręcam go do kupy. Na pewno nie zaskoczę Was mówiąc, że cieszę się, że mogłem pobawić się tym gratem, poznać trochę bliżej Vistę. Chętnie kiedyś wrócę do tego systemu, ale do jego wersji z 2007 roku, zobaczyć, czy faktycznie był tak niestabilny i nie nadający się do pracy, jak się o nim mówi. Z tego co zobaczyłem, mogę powiedzieć, że na koniec swojego życia, czyli w 2017 roku, a właściwie było to nawet po prostu przedłużone wsparcie, w każdym razie wtedy system ten był jak najbardziej użyteczny i zwyczajnie bezproblemowy. No nic, tym, którzy tutaj dotarli, dziękóweczka za obejrzenie całego odcinka. Tym, którzy nie dotarli, również dziękóweczka, mimo że tego nie usłyszą. Masiorowski MJ, tobie dziękóweczka za fajny sprzęt. Mówił dla was Saper. Pozdrawiam. Cześć.